O jakim życiu marzysz? Domek nad jeziorem, cisza, święty spokój, nic nie robię. Taka była odpowiedź znajomego prezesa dobrze prosperującej firmy. Ten jego domek to strefa komfortu. Ja mam nadzieję, że tego marzenia nigdy nie spełni. Bo strefa komfortu to jest wypalenie, to jest zagubienie poczucia sensu. Naukowcy badali ludzi, którzy działali w strefie komfortu, w strefie rozwoju i w strefie zagrożenia. Jak się domyślasz, ci, którzy działali w strefie rozwoju, Mieli największe poczucie zadowolenia z życia i byli najbardziej skuteczni. Ale ważna uwaga: gdy będziemy siebie i swoich podładnych wypychać ze strefy komfortu do strefy rozwoju, ważne, żeby pamiętać, żeby nie przekroczyć granicy strefy zagrożenia. Bo tam, gdzie już sytuacja przekracza nasze możliwości funkcjonowania, oczywiście motywacja i sens spada. Warto wyjść. Warto wyjść ze strefy komfortu. Zatem zrób coś trudnego. Naucz się czegoś nowego. Bo tam jest rozwój, tam jest poczucie sensu. Chcesz postawić nogi sprzedaż. Pewnie jesteś w biznesie od wielu lat, masz dobre produkty, znasz się na tym, co robisz, a sprzedaż ci kuleje. Znam to, pracuję nad marketingiem i sprzedażą z wieloma przedsiębiorcami. Rozwiązaniem jest siedmiotygodniowy program. Każdego tygodnia poświęcasz trzy godziny, żeby po kolei posłuchać pigułki wiedzy, wdrożyć w miejscu pracy ćwiczenia i porozmawiać ze mną. Jeżeli jesteś zainteresowany, to dzwoń 222 991 970 i działamy!